Przebaczenie jest jedną z najprzyjemniejszych rzeczy na świecie. Po pierwsze dlatego, że daje wolność, a po drugie dlatego, że wyzwala nieprawdopodobną wewnętrzną siłę, którą można przełożyć na rozmaite życiowe zadania, przedsięwzięcia, projekty, realizowanie marzeń, pomysłów. I dlatego chcę Was namówić do tego, żeby przebaczyć. Szczególnie tym, którym przebaczyć jest najtrudniej. I jeżeli powiesz, że nie możesz przebaczyć, dlatego że tak silnie czujesz swoją krzywdę i jesteś przekonana o tym, czy przekonany o tym, że słusznie masz takie poczucie niesprawiedliwości i krzywdy, to odpowiem, że owszem, ja wcale nie podważam tego poczucia krzywdy i tego poczucia niesprawiedliwości, które jest zasłużone, realne i masz do niego pełne prawo. Ja tylko mówię o tym, żeby spróbować unieść się ponad to uczucie krzywdy i niesprawiedliwości. I powiem Wam dlaczego. Dlatego, że jeżeli nosisz w sobie poczucie krzywdy, niesprawiedliwości, jeżeli czujesz, że ktoś wyrządził ci krzywdę albo wyrządził ci jakieś zło, to jednocześnie podświadomie stawiasz się w pozycji ofiary. Ofiara to jest ktoś, kto jest biernym biorcą pewnych działań, wobec których jest bezsilny i te działania są wobec niej lub wobec niego krzywdzące, tak? Ale teraz zobacz. Jeżeli nosisz świadomie lub podświadomie w sobie poczucie krzywdy i niesprawiedliwości, czyli świadomie lub podświadomie, ale raczej stawiasz się w pozycji ofiary, to z pozycją ofiary wiąże się bardzo dużo podświadomych przekonań, które totalnie cię ograniczają, ograniczają twoje możliwości, odbierają ci siły. Dlatego, że jeżeli twoja podświadomość jest przekonana o tym, że jesteś ofiarą, ofiarą czyjejś złośliwości, ofiarą czyjegoś celowego złego działania, ofiarą oszustwa, ofiarą zdrady, ofiarą przemocy fizycznej, emocjonalnej czy jakiejkolwiek innej. Jeżeli twoja ofiara, <laughs> jeżeli twoja podświadomość jest przekonana o tym, że jesteś ofiarą, to odbiera ci jednocześnie możliwość aktywnego uczestniczenia w życiu i w świecie. Dlatego, że jeżeli podświadomie jesteś przekonana o tym, że jesteś ofiarą, to wiąże się z tym równoczesne, podświadome przekonanie o tym, że jesteś bezsilna, jesteś bezradna. I nieważne, jak będziesz się starać, i tak nic nie zrobisz. Nic się nie uda. Nawet jeżeli praktycznie masz bardzo wiele różnych możliwości rozwoju, masz wiele dróg do wyboru, masz różne opcje, którymi mogłabyś się zająć, choćby po to, żeby polepszyć swoje życie. Wiesz, w jaki sposób to zrobić, ale z jakiegoś dziwnego powodu albo tego w ogóle nie robisz, albo to szybko porzucasz, albo w ogóle ci to nie wychodzi. Wiesz dlaczego? Dlatego, że nie umiesz przebaczyć, czyli sama siebie w pewien sposób ograniczasz i przykuwasz się łańcuchem poczucia krzywdy do miejsca, w którym teraz stoisz. Właśnie dlatego, że podświadomie do bycia ofiarą przymocowanych jest bardzo dużo innych przekonań, takich właśnie, które uniemożliwiają ci przejęcie panowania nad twoim własnym życiem. Przebaczenie wcale nie jest usprawiedliwieniem tego, co się zdarzyło. Przebaczenie nie jest zaprzeczeniem tego, że to było złe i że rzeczywiście wyrządziło to komuś krzywdę. Przebaczenie w ogóle nie zajmuje się tą drugą osobą, która to zrobiła. Przebaczenie dotyczy tylko i wyłącznie ciebie i twojej duszy. No bo czy przebaczysz temu, kto ci wyrządził zło, czy nie przebaczysz, tamtej osoby prawdopodobnie w ogóle to nie interesuje. Więc to, czy mu przebaczysz, czy nie przebaczysz, czy będziesz czuła żal, będziesz miała poczucie straty, krzywdy i niesprawiedliwości do końca życia, To jest tylko coś, co ty nosisz w swojej duszy. A ta druga osoba, która ci to uczyniła, najprawdopodobniej w ogóle nawet o tym nie wie. Więc przebaczenie też jest czymś takim, co odbywa się wyłącznie w sferze twojej duchowości i pociąga za sobą różne fantastyczne i bardzo pozytywne zdarzenia wypływające potem z poczucia wolności. Więc żeby przebaczyć, nie trzeba wcale usprawiedliwiać tego, co się stało. Owszem, to było złe. Dlaczego ten człowiek to zrobił? Może rzeczywiście chciał. Może został poniesiony falą jakiejś swojej obsesji czy lęku mieszkającego w jego podświadomości. To w ogóle jest nieistotne. Czyli w ogóle nie zajmuję się tym, dlaczego to ktoś zrobił, chociaż w wielu przypadkach jestem w stanie dzisiaj już to zrozumieć, co nie znaczy, że usprawiedliwić, ale zrozumieć. I przebaczenie odbywa się wyłącznie w sferze mojego serca, mojej duszy. <laughs> Trudno powiedzieć, gdzie ta dusza jest. W każdym razie w przebaczeniu chodzi o to, żeby uwolnić się od poczucia krzywdy, uwolnić się od takiego obezwładniającego poczucia, że jestem ofiarą, czyli dać samemu sobie szansę na to, żeby zacząć być w pełni silnym, aktywnym i szczęśliwym człowiekiem. Bo tak długo, jak nosisz w sobie urazę i poczucie krzywdy, to i tak długo, jak czujesz się ofiarą jakiegoś zła, jakiegokolwiek, to jednocześnie zasilasz siebie poczuciem niemocy i bezradności. A na poczuciu niemocy i bezradności trudno coś zbudować. O wiele łatwiej buduje się wtedy, kiedy zasilasz siebie, kiedy pozwalasz swojej wewnętrznej mocy działać, kwitnąć, rozwijać się, pociągać cię za sobą. Przebaczenie w sumie jest proste, dlatego że chodzi o to, żeby nie myśleć o tym, kto ci uczynił to zło, nie wysyłać w jego stronę piorunów myśli, gromów, słów, nie przeklinać go, ani w żaden inny sposób nie wysyłać do niego żadnych negatywnych emocji, bo to znowu takie negatywne emocje znowu zużywają bardzo dużo twojej energii, ale nie budują niczego konstruktywnego w twoim własnym życiu. A i pewnie ta osoba, do której to wysyłasz, niespecjalnie się tym przejmie.
Więc przebaczenie polega na tym, żeby spojrzeć w myślach na tego człowieka, który wyrządził ci tę krzywdę po raz ostatni i chcieć uwolnić się od tego obrazu i powiedzieć mu: przebaczam ci, bo chcę uwolnić moje serce od ciężaru, który noszę ze sobą przez tak wiele lat. Nie chcę więcej zatruwać mojego życia poczuciem krzywdy i obciążać samą siebie przeżywaniem na nowo tego zła, które czułam kiedyś. Chcę być wolna i chcę być silna i chcę ruszyć naprzód z moim własnym życiem. Chcę oczyścić moje serce z poczucia krzywdy i z poczucia niesprawiedliwości. To jest już przeszłość, co zdarzyło się kiedyś. Teraz jestem w innym momencie mojego życia, w innym stanie mojego serca, w innym stanie mojej duszy i mojego umysłu. I teraz jestem w stanie przebaczyć i puścić to w niepamięć, uwolnić się od tego wspomnienia. Spróbuj powiedzieć to razem ze mną. Przebaczam, bo chcę być wolna. Przebaczam, bo chcę być szczęśliwa. Przebaczam, bo chcę poczuć moją wewnętrzną moc i chcę ruszyć dalej naprzód z moim życiem, nie zabierając ze sobą żadnych emocjonalnych ciężarów. To mnie obciążało tak długo i było dla mnie tak trudne, że nie chcę już dłużej żyć w taki sposób. Chcę uwolnić moje serce od poczucia krzywdy. Nie jestem już ofiarą. Przestaję być ofiarą. Staję się teraz fantastycznie wolnym, zupełnie nowym, silnym człowiekiem, który nie ogląda się już wstecz, nie rozpamiętuje tego, co było przykre i złe, bo teraz patrzę w przyszłość i zajmuję się moim życiem tu i teraz. Przebaczam. Przebaczam wszystkim, którzy mnie w jakiś sposób skrzywdzili. Przebaczam wszystkim i każdemu z osobna, którzy uczynili mi jakieś zło. Dlatego, że teraz jestem wolnym człowiekiem. Ta wolność daje mi nadzieję i ta wolność daje mi siłę. Nikt więcej, nigdy nie skrzywdzi mnie już w taki sposób.
Bo teraz ja jestem w zupełnie nowym miejscu mojego życia. I do tego nowego miejsca mojego życia nie chcę zabierać dawnych ciężarów. Chcę się cieszyć z tego, co mam. I chcę być szczęśliwa. I dlatego przebaczam.